Halo, halo? Hmm. E. Demisosig. <clears throat> Sztaba, sztaba. Również pokłony. <clears throat> Witam Divine'a. A Divine, widzę, że ty nie grasz yy, kampanii teraz. Pa, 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 pa. <clears throat> Serwus, Frama Xari. Aganir, witam wszystkim. Tragedię z bitwami masz, Divine. Ja zaraz zobaczę, czy mam tragedię z bitwami. Jeżeli chodzi o kampanię, <laughs> jeżeli chodzi o kampanię, no to wiadomo, ja jestem tylko i wyłącznie po to, że jakby coś tam trzeba było wejść i tak dalej, i tak dalej. Ja kampanii w klanie raczej nie gram. Wczoraj jedną bitwę zagrałem. <clears throat> Serwus i trzy Q. Zrobiłeś już V Z pięćdziesiąt pięć, sztaba, sztaba. Yy, a więc jeżeli chodzi o V Z pięćdziesiąt pięć, no to jestem na poziomie dziewiątym. A ta dziewiątka już jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba, jest przystojna. Kubani osiem osiem dziewięć. Hmm, Czy kampanii nie gram? No nie gram kampanii, ale oczywiście <clears throat> jak jestem potrzebny, no to tam wejdę do bitwy, nie? Dobra, to ja sobie coś pogram na spokojnie, na luzie. Dzień dobry, Majan lubi kozę. Kucę. A jak dwie literki, nie? I tu byś polubiał kozę, nie? Yy, a mm, lubisz kuce. Oczywiście kucyki, wiadomo, lubią ludzie yy, dla jaj, ale kozy też lubią ludzie dla jaj. <clears throat> Opłaca się kupić Skodę T pięćdziesiąt sześć. <clears throat> Yy, nie opłaca się kupić żadnego czołgu w grze World of Tanks, bo to za drogo kosztuje. Teraz są chyba jakieś zniżki, nie? Więc jak masz y, y, trochę golda, tak delikatnie, tak jakieś po prostu setki golda, y, to już wam powiem. Y, momencik, a to może badania. Na przykład Valentine dwa. Jest teraz za pięćset golda chyba, nie? Czy jakoś takoś. Matylda. No. Nie ma co wydawać kasy na tą grę. Do Dornol osiem dziewięć, witaj. Dobra, nie ma co tutaj kombinować. Uuu, kończy się, a oni teraz grają kampanię. Co oni tu grają? Z Sarmatami! Sarmacki batalion pancerny. Ale to oni mają wiele klanów. Ciekawe, ciekawe, czy wygrają chłopaki. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Dobra, no to trzeba się rozruszać na początku. Yy, wiadomo, trzeba wbić książeczki, których mam w trzy dupy. Zagram sobie tą Skodą właśnie dziewiątego, po-, dziewiątego poziomu na rozruszenie. No i cóż, <clears throat> Prochorowka. Wszystko zależy od lighta. Z naszej strony jest L C Even dziewięćdziesiąt. Dobry lajcik, ale coś mi się wydaje, że gracz w lajcie drużyny przeciwnej jest bardziej ogarnięty. No zobaczymy. No, nie pchaj się. Oj, chyba źle, źle ruszył nasz light. Even to powinien tak krzaczkami chyba lecieć, bo to jest taki czołg raczej do... No i niestety. Chciałem powiedzieć, no i niestety, no bo niestety nikt nie pojechał na górkę, więc ja stąd spylam. No i teraz yy, trzymamy kciuki tylko i wyłącznie za naszego lajcika. Ja tu już biorę pociski yy, droższe. Dobra, gdzie jest ich light?
To mnie dziwi, gdzie jest ich light. Bo gdyby on był na E jeden, to chyba po tym strzale powinien się wyspotować. A już go tak oceniałem, że jest dobry ich light. Bo wszystko zależy od tego, żeby nasz light nie zginął. Jak nasz light zginie, no to to już jest po bitwie. No i obiekt akurat sobie tak strzelił, bo ja nie dostałem spota, jak on strzelił, dopiero jak wyjeżdżałem. No i dostałem w, w pierdol. Już jeden do czterech. Ogromna przewaga H P. No czyli... Oj, gdyby ten light padł. Gdyby jeszcze ten light padł, to jakieś delikatne szanse są. No i padł. Y, mamy even L C K.
Więc w tej chwili, moim zdaniem, mamy szansę. Teraz po prostu trzeba niestety przykampić, dać ruszyć wrogom. No i jest szansa, że, że to jeszcze wygramy. No zobaczymy.
Macmilan wpłacił pięć złotych. Pograj czasami w R P G, pozdrawiam.
Dziękuję serdecznie, Matsu Milan. W każdym bądź razie w R P G to bardzo chętnie. Ja nawet mógłbym grać na streamie w grę R P G, którą jeszcze nigdy nie przeszedłem, a w którą powinienem już dawno zagrać i przejść, czyli w Wiedźmina, nie? O to chodzi, tak? Ja tak naprawdę kiedyś w gry R P G bardzo, bardzo lubiłem grać. Więc może, jeżeli oczywiście jest taki, taki pojeb pomysł, no to można przejść wreszcie Wiedźmina. Można przejść wreszcie Wiedźmina. Jak tam chcecie. Słuchajcie, ja na razie tak delikatnie, delikatnie, ale patrzcie się, już mam tysiąc sześćset po spocie. Już mam dwa tysiące po spocie. Spokojnie, spokojnie. Mamy lighta yy, i mamy przewagę. Ta mapa, yy, jeżeli jest light, to jest przewaga. Tylko teraz pytanie. No dobra, ale jak ja się wyłonię za bardzo, no to dostanę taki ostrzał, a tamci się już wycofali.
No i się wyrównała bitwa. No wiedziałem, Pantera dwa. No jednak nie mogę za bardzo się wychylać. No cóż, moim zdaniem Light powinien Light powinien jechać tędy. Tymi krzakami. Tylko jak im to powiedzieć, po L T, let's go to... Ja nie wiem, jak są krzaki po angielsku. Dobra, już po mnie. No i co? No i w takim bądź razie ja muszę stąd uciekać. Już yy, zero szans. Tamten skorpion już spieprzył. No nie wiem, no chyba, że będę stał w, w krzaczorach. Hu, hu, hu. Może mnie nie zauważy z tyłu.
Dobra, trochę tu się, można powiedzieć, przyczaiłem między krzakami. No i cóż. Jeżeli oczywiście tu ktoś wyjedzie, no to chyba go powinienem wyspotować. No muszę tu zostać. <sighs> Jestem na hita. No już niestety w tym miejscu moim zdaniem muszę zostać. Dobra, ładnie. L C Even powinien jechać delikatnie, moim zdaniem, tymi krzakami linią dwa. Nie wiem, jak wy tam sądzicie na ten temat. A ja tu stoję w krzakach i no niestety nie mogę za bardzo się ruszać, no bo dwa czołgi mogą mi wyjechać z tyłu i dwa czołgi z przodu. No i mamy dwie minuty do końca. Kurde, no. No do dupy ten L C Even moim zdaniem. No i dupa.
Eskara podkreślenie X D wpłacił dziesięć złotych. Pozdrowisz jak soba trzynaście? Zdrówko.
Squara? Yy, czekaj, już muszę zobaczyć, kogo ty tam chciałeś. <laughs> Yy, zaraz, yy, zaraz mi się to wy, wy, wyświetli.
<clears throat> Już momencik. Skwara, już, już, sekundeczkę. Dobra. Jadę do przodu. No, pojechałem do przodu zginąć, bo tak, tak już jest po bitwie. Ale już, już, już zerkam, bo kurde, źle to przeczytałem. A więc bardzo serdecznie z wszystkich, można powiedzieć, wotowskich tych czołgów płynie, płyną pozdrowienia do Jakoba trzynaście. Wielce Cię pozdrawiam, szacowny graczu. No i tak. <laughs> Słuchajcie, <clears throat> ja bym raczej niestety, ja wiem, że to jest wtorek, na luzie, luz, blues i tak dalej, ale jednak obawiam się, że za pół godzinki już nie będę zbyt trzeźwy, więc widzowie z YouTube'a, tu daję linka, jeżeli byście chcieli i jeszcze pooglądać mojego streama, zapraszam na Trovo Live, a ja wyłączam, niestety wyłączam streama z YouTube'a, ponieważ obawiam się, że, że będzie dziś ciężko, więc yy, dziękuję widzom z YouTube'a i